Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie zaczynamy budowę szafki łazienkowej numer 2. Zapraszam. Deski jesionowe, które użyję do wykonania tej szafki, myślę, że doszły przez ostatnie półtora miesiąca do siebie. Można zacząć je wyrównywać i zaczynam od strugarki. Deski mam z dwóch stron przestrugane. Teraz piła, oczywiście tarcza do cięcia, rozcinania wstępnego. Teraz czas pobrzegować te deski i po komarze, już cię nie ma. I zacznę też od razu wycinać na około 50 mm paski, tak żeby to później sobie z tego zrobić klejonkę. Więc teraz myślę, że z pół godziny dobre, żeby to wszystko pobrzegować i porozcinać, powycinać tam gdzieś sęki, które, czy jakieś pęknięcia, trochę pracy na pile.
Jako że większość tych desek przyciąłem na szerokość 50 mm, teraz spokojnie mogę to postawić na wysoki kant i wrzucać po kilka sztuk na grubościówkę. W ten sposób przestrugam dwie strony i będę miał idealną powierzchnię do klejenia. Więc struganie. Zawołałem moją ulubioną pomocnicę. Na początek, czy tam na sam dół, włożę listwy, które uciąłem na 70 mm, trochę szersze. Później polecę 50 i na samą górę znowu 70. Tutaj to będzie spód na początek, czyli to najdłuższy element. Nie muszę się jakoś bardzo stresować. Tego nie będzie tak naprawdę w ogóle widać, to będzie wszystko zamknięte w skrzyni. Oczywiście nie przepuścimy jakichś tam babolów <laughs> w postaci jakichś tam sęków, więc te rzecz na pewno ominę.
Moja mama zobaczy, moja.
I chwila doboru materiału, klejenia
I mogę iść.
i to wszystko. I później czas na kawę. Więc Możesz wybierać, ja będę kleił jak tam chcesz. Następne i lecimy. Jest ciepło, więc trzeba się streszczać z klejeniem.
Kolejnym elementem, który chciałem sobie przygotować, to będzie szablon tego łuku. Tutaj mam wycięty z kartonu ten odwzorowany kształt blatu. Mam kawałek odpadowej jakiejś sklejki. Prosta z obu stron. Mogę sobie to odrysować. Odrysować albo najpierw tutaj mam wymiar 780. Ten łuk ma 780 mm, więc może najpierw cięcie na ukośnicy. Zaznaczę sobie jeszcze z dwóch stron taki sam odcinek, czyli na przykład 40 mm. I teraz jak włożę to pod spód, aha, jeszcze jedna linia centralna, która będzie wyznaczała tutaj oś symetrii 780, czyli 390 na pół. Bo tutaj też mam zaznaczoną tą oś symetryczną, która dzieli ten kawałek na pół. I teraz jak sobie podsunę ten szablon na sklejkę i połączę linię centralną, boczną jedną, boczną drugą, plus takie samo wysunięcie tego będzie łuku do tych kresek, które tu dodałem jeszcze, te 40 mm. Wystarczy odrysować.
I krzywy kształt gotowy. Krzywy, bo wiadomo, nie jestem w stanie wyciąć tego idealnie tutaj z tej grubej bardzo tektury. Proste. Postaramy się wykonać na samym końcu na szlifierce. A teraz piła taśmowa, zgrubnie to trzeba wyciąć. Zgrubnie wytnę to na pile taśmowej. Oczywiście będę starał się zostawić tak z milimetr dobry poza linią. No i teraz szlifierką zbiorę sobie to dokładnie jakimś tam płynnym ruchem tym na samym końcu, tak żeby ten łuk wyszedł jak najładniejszy. Chwila szlifowania. Podzieliłem sobie jeszcze ten mój szablon na kilka odcinków, używając tego rozkładanego cyrkla, czyli zaznaczyłem tutaj tą linię, tą linię prostopadłe. Do tego dorysowałem jedną, drugą, trzecią, czwartą i chodziło mi o to, żeby tylko sprawdzić, jak ten łuk jest symetryczny względem tej osi środkowej. Czyli wystarczy mi zmierzyć ten odcinek I analogicznie ten sam odcinek z drugiej strony. Jest nieźle. I później długość tego odcinka. Myślę, że bardzo dobrze. I tym sposobem mój szablon jest gotowy do dalszej pracy. Teraz zajmę się wykonaniem deski, która będzie łączyła korpus tej szafki. I to będzie deska u góry z przodu. Taka listwa, która połączy boczki tej całej szafki. Zbrzeguję to i wytnę na około 120 mm. Ok, deska wycięta. Teraz mogę ją już sformatować dokładnie na szerokość szafki i przenieść ten łuk. Teraz chwilę trasowania. Dotnę tylko tą deskę na szerokość, a później chwilę trasowania, tak żeby poprzenosić te wszystkie kształty, wymiary. 1435.
Mój kształt jest wytrasowany. 40 mm gruba listwa, tutaj po łuku, tutaj dalej prosto, czyli wracam na piłę taśmową. Brzeszczot 15 czy 16 mm powinien spokojnie starczyć na tych dość łagodnych łukach. I na razie w takim razie rozetnę sobie do przykładnicy te dwa boki, te odcinki proste, a później przejdę do łuku. Teraz szlifierka. Teoretycznie można byłoby wziąć tamten sklejkowy kawałek i użyć jako wzornik dla frezarki z łożyskiem, ale to jest tylko jedna sztuka, więc bez problemu to zrobię tutaj na szlifierce. Także chwila hałasowania.
Zostały tylko dwa tutaj narożniki z jednej i z drugiej strony, ale to już dłuto i pilnik. Zamocowałem w ścisku dłuto w rękę. No i teraz ten kawałek muszę ładnie wyczyścić. Oczywiście patrząc, co się dzieje ze słojami, żeby za daleko gdzieś tam nie wjechać. Chwila spokojnej pracy.
Proste odcinki, te na końcach, tu już strug w rękę i trzeba to wyprowadzić tak, żeby się ładnie połączyło z tym narożnikiem. Czyli tutaj tak naprawdę czyszczę to, co zostało po pile taśmowej. Tutaj oczywiście nie dojdę tym strugiem, jedynie kątnik dojdzie tutaj do końca.